Siema wszystkim. Dzisiaj zabieram was w mroczną otchłań strachu i koszmarów, rodem z opowieści babci spod piecy. Przygotujcie się na podróż do krainy z dreszczykiem, gdzie ciarki na plecach to standard. No to jazda! Zaczynamy z grubej rury, czyli Samara i jej chory numer z kineskopem. To jedna z najbardziej ikonicznych scen w historii horroru, która na zawsze zmieniła sposób, w jaki postrzegamy telewizory. Te długie, czarne włosy, ten upiorny chód i ta przerażająca cisza. To wszystko sprawia, że ciarki przechodzą po plecach. Prrr, aż mam gęsią skórkę. To uczucie strachu jest nie do opisania. Pamiętacie moment, kiedy wyłazi z telewizora? To chwila, która na zawsze pozostaje w pamięci każdego fana horroru. Prawdziwy majstersztyk grozy, niczym Baba Jaga w dwudziestym pierwszym wieku. Samara stała się ikoną współczesnego horroru, inspirując wiele innych dzieł. Teraz czas na Pennywise'a, klauna, który jest uosobieniem czystego zła. Jego przerażający wygląd i złowieszczy uśmiech sprawiają, że nie można go zapomnieć. Ten złowieszczy uśmiech, czerwony balonik i ostre zęby to wszystko tworzy obraz, który mrozi krew w żyłach. Wygląda, jakby zaraz miał cię pożreć niczym smok wawelski. Jego obecność jest tak przerażająca, że trudno uwierzyć, iż to tylko fikcyjna postać. Pamiętacie, jak wabił dzieciaki do kanału? To scena, która na zawsze pozostanie w naszej pamięci. To postać, która żeruje na twoich najgłębszych lękach, jak zmora spod poduszki. Pennywise jest mistrzem manipulacji, wykorzystującym nasze najgorsze koszmary do swoich celów. Freddy Krueger to już legenda jak pan Twardowski. Spalona twarz, kapelusz i te metalowe pazury. Atakuje cię w snach jak prawdziwy nocny marek. Jak tu spać spokojnie, wiedząc, że czai się w mroku podświadomości? Czarna karoca z Pinokia. Dzieciaki zamieniane w osły, krzyki, przerażenie. Ta karoca wyglądała jak wóz drabiniasty prosto do piekła. Trauma z dzieciństwa gwarantowana. Hexxus z Fernguli to chodząca trucizna, jak Czarnobyl w jednym. Czarny dym, czerwone ślepia i głos jak sam diabeł Boruta. Uosabiał wszystko, co najgorsze dla matki natury. Jego obecność była jak koszmar, który nigdy się nie kończy. Pamiętacie, jak opętał maszyny i zatruwał las? Jego toksyczny wpływ rozprzestrzeniał się jak zaraza, niszcząc wszystko na swojej drodze. To był prawdziwy ekologiczny horror. Hexxus był symbolem zniszczenia i zagłady, przypominając nam o kruchości naszej planety. Jego historia to przestroga, jak ważne jest dbanie o środowisko i walka z zanieczyszczeniem.
Królowa z Królewny Śnieżki. Piękna i elegancka, ale pod maską kryje się prawdziwa jędza. Jej plan z zatrutym jabłkiem i przemiana w starą wiedźmę. Koszmar. Niczym wiedźma z Łysej Góry. Pyramid Head z Silent Hill. Ta piramida na głowie, wielki nóż, grobowa cisza, uosobienie winy i kary. Jego powolny, ciężki chód, aż ciarki przechodzą. Symbol czystej grozy, jak topielec z Gopła. The Child z Little Nightmares. Długie ręce, dziwna głowa, niepokojące dźwięki. Czaił się wszędzie, jak diabeł za piecem. Pamiętacie, jak gonił cię po kuchni? Napięcie sięgało zenitu. GLaDOS z Portal. Na początku pomocna, a potem psychopatyczna maniaczka kontroli. Jej głos, sarkastyczne komentarze, normalnie chciała nas ukatrupić, jak rasowa zołza z piekła rodem. To już koniec naszego zestawienia najstraszniejszych postaci z filmów, bajek i gier. Jakie postacie was najbardziej wystraszyły? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.